To teraz mam ostatnie pytanie, bardzo szybkie, dotyczące świąt i gotowania. Nie wiem, czy ty pamiętasz, było coś takiego, chyba jakiś żurek z torebki i tak dalej w twoim wykonaniu.
O Jezu, znowu. Tak, a to na Wielkanoc.
Tak, to na Wielkanoc, no ale teraz na przykład barszcz. I tak się mnie zastanawia, czy na przykład coś się zmieniło i czy jesteś teraz taką osobą, która uwielbia te potrawy wigilijne przygotowywać, czy jednak się posiłkujesz na przykład rodzicami albo cateringiem, albo właśnie torebkami.
Tak. Boże, ja jestem taka w ogóle inna od czapy, z innej planety. Nie lubię pierogów. Ja w ogóle nie lubię takiego, wiesz, tradycyjnego biesiadowania i siedzenia i obżerania się. I to jest dla mnie strasznie męczące. Bo jeżeli ja mam swój system przez cały rok, że jem co 4 godziny, bilansowane porcje i ten posiłek jest dla mnie baterią, lekiem, pokarmem, który ma mój organizm wprowadzać na zdrowy tryb i powodować, że on będzie mi później wdzięczny i będzie przede wszystkim chodził jak naoliwiona maszyna, to nagle jak ja mam usiąść i nawpieprzać się wszystkiego jak tylko leci, na siłę, rozpychać ten bęc, po prostu jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, no to w ogóle to jest wbrew mojej logice, mojej przyjemności i mojemu jakiemuś komfortowi psychicznemu. Ja tego nie znoszę.
A co u ciebie jest na stole w takim razie w Wigilię?
Wszystkie 12 potraw. Oczywiście, no wiesz, jest ciśnienie, mamy każdą 12 potraw, trzeba spróbować, dziecko! Ja wiesz, wezmę oczywiście po jednej łyżce, ale jeżeli masz ochotę usłyszeć ode mnie, że ja siedzę, lepię, smażę, gotuję, a później to wszystko jem, to nie jestem ja.
A nie no, wręcz przeciwnie, właśnie nie miałam ochoty tego usłyszeć. I dobrze, no bo tutaj jakby wiesz, jest taka presja wśród też naszego społeczeństwa, że my powinnyśmy, kobiety, lepić, przygotowywać, no a myślę, że czasy się trochę zmieniły, no.
Nie. Nie no, czasy się zmieniły, ale wiesz, ja też szanuję, że ludzie lubią tak siedzieć w rodzinie, wiesz, to scaja też scala całą, wszystkie pokolenia, też dzieci się uczą od matek, od babci, że takie chwile wspólne razem są super w kuchni. Ja to wszystko rozumiem, tylko że ja jestem takim troszeczkę, wiecie, samotnym wilkiem. <laughs>
I bardzo dobrze.